Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani nas wzywała?
Tak, ja panu wzywałam.
Witam serdecznie.
Witam panie serdecznie, dzień dobry.
Katarzyna, miło mi.
Awarii uległa Skoda Octavia z 2011 roku. Auto posiada silnik 2.0 turbo o mocy 180 koni mechanicznych.
Zaczniemy od sprawdzenia stanu oleju.
Dobra.
Tak. O, dawno nikt nie zagląda. Przyssał się. No, poziom jest. Z maksimum, a minimum. Wymiany był.
Rok temu wymieniany. 30 tysięcy już przejechane na oleju. To już tak czas na wymianę. Wycieku żadnego takiego większego nie widać. Wszystko suche jak na taki przebieg. To suchutko tutaj, co? Podpalmy go, zobaczyć, czy to się zaświeci. Pójdź co, odkryć korek, zobacz, czy ciśnienie oleju na górę idzie, tak?
Dobra, ciśnienie oleju jest na pewno, bo się bryzga olej, nie? Więc zacznijmy od wymiany czujnika ciśnienia oleju. To jest rzecz, która, że tak powiem, psuje się i jest najtańszą, że tak powiem, opcją na teraz.
Czujnik ciśnienia oleju monitoruje ilość oleju w silniku samochodu. Pod wpływem zmian jego ciśnienia czujnik zwęża się i rozszerza. Ruchy te przetwarzane są na sygnał elektryczny. Dzięki temu sterownik silnika może na bieżąco kontrolować, jakie jest ciśnienie oleju podczas rosnących obrotów silnika. Zbyt niskie ciśnienie oleju może być przyczyną jego bardzo poważnych awarii.
A jeżeli się okaże, że wymienicie ten czujnik i to nie będzie ten czujnik?
No to już wtedy samochód zostanie tylko z laweta i scholowanie go na warsztat, bo to nie będziemy ryzykować pewnie jechać tym samochodem, bo to już się skończyć remontem dołu lub góry silnika, to nie będzie smarowania. Koszty mogą być w granicach, nie wiem, kilku dobrych tysięcy.
Wrzuciłem, że tak powiem, informację już chłopakom w hurtowni, że organizowali ten czujnik, na pewno będzie na miejscu, bo to jest, że tak rzecz podstawowa, która jest w każdym sklepie.
Tak rozmawialiśmy, to jest...
Paweł wyjeżdża do hurtowni po nowy czujnik.
No jest tutaj ten chłopak, zaolejony.
No i?
Kostka cała zaolejona, więc na pewno, że tak powiem, dobrego styku nie ma. Tą rurę muszę sobie zdemontować. O, tu się wylewa olej z tej kostki, może pani zobaczyć.
I to jest dobry znak czy zły?
Dla pani dobry, bo najprawdopodobniej to jest czujnik uszkodzony. Widzi pani?
Mhm.
Cała kostka jest w oleju.
Na miejsce awarii Paweł wraca po 25 minutach.
Mamy czujniczek, oryginał.
Wypiąłem kostkę i się olej wylał tej kostki.
A, to najprawdopodobniej będzie to, że czujnik jest uszkodzony. Tego robi zwarcie od czasu do czasu.
No jest. No płasko z głowicą, jak tu nasadkę nałożyć na to? Ten spodnik trzeba wyrzucić, Paweł.
No jakie przykręcenie?
Czy co, nie da się zdjąć, czy...
No da się, tylko trzeba jeszcze jeden element wykręcić.
Jak wariatka nasza wjeżdża do gry, to już będzie dobrze. Dobra, ja go mam na wierzchu już teraz. Dobra, mam wykręcony.
Elegancko.
No to jest ten stary czujnik. Musiałem go troszkę zdezolować bardziej, ale z tego starego wylewał się tutaj olej po prostu, bo już...
A czemu ten stary nie ma tego?
No musiałem go łamać, żeby dojść, go wykręcić. Kostki nie wymieniamy, wymieniamy sam czujnik.
Aha.
Spięty.
Już?
Tak, już jest spięty. Już skręcamy blachę, zakładamy.
No to super.
Rurę i zaraz możemy jechać.
Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Zakładamy budowę filtra.
Sukces.
Co, palimy?
No i pięknie. Kontrolka ciśnienia zgasła.
Paweł z klientką odbywają jazdę próbną.
Nie no, jest okej, nic się nie świeci póki co.
No ale też tu czuje pani taką wibrację dużą?
Co?
O, tak było cały czas.
Co?
Tutaj coś pani wyje dosyć mocno, ale taki dźwięk jest. Nie wiem, czy może pani jechała, coś tutaj się dzieje z kołami jeszcze.
Teraz, jak zaczęłam zwracać uwagę, to rzeczywiście tak, słyszę.
To zaraz pani poczuła, dobra? Aż całe auto zaczyna bujać. Łukaszku, ja bym się z tobą przejechał sam, byśmy tego posłuchali, bo tutaj coś się dzieje nie tak, wiesz?
Czemu?
Pani jechała dosyć wolno, to auto wchłania całą wibrację, strasznie duży huk.
Prawo łożysko, to na pewno, nie?
Prawo łożysko i lewa półoś, albo przegub, albo cała półoś.
Nie wypuścimy jej tak.
No i co?
Złapie pani za sprężynę, teraz tak palcem. Słyszy pani? Ten taki, że tak powiem, no, łożysko tutaj nie istnieje.
No i?
Przenosi się całe drganie na amortyzator, na sprężynę, więc to łożysko jest to śmieć do wymiany.
No dobrze, ale co to znaczy?
A tutaj z drugiej strony ma pani uszkodzone obydwa przeguby. Przegub zewnętrzny, manszeta jest cała pobrudzona smarem, wyciekł smar, a na przegubie wewnętrznym jest taki luz, dlatego co samo cało podskakuje jak jedzie.
Dobra, to... Dobra, mamy 15 minut, żeby zorganizować części.
Łukasz zdążył zakupić nowe części tuż przed zamknięciem sklepu.
Masz wszystko?
Mam graty, no. Co ja się dobieram do półośki? Polecimy na dwa koła.
To ja nie wiem, czy jeszcze w ogóle dzisiaj wyruszę, nie? Bo to już jest...
No, to jest naprawdę pani bezpieczeństwo. Nie chciałaby pani, żeby panią koło wyprzedziła.
Sama rdza. Co? Zapomnij. Zesraj się, nie daj się, kurwa. Klucz zaraz urwie coś tutaj. Nie ma siły już kręcić.
Ale to jest jeszcze to stare, czy to jest to nowe?
To jeszcze to stare. Nie chcę zejść. No.
A jest taka możliwość, że to w ogóle nie pójdzie?
Nie ma takiej możliwości. Musi pójść.
Dobra, poszło.
Dawaj tą rurę.
Dobra, poszło. Dawno nie odkręcane.
No na pewno.
Sama rdza i korozja. Ty 16 już brałeś do stworzenia?
Tak, masz tutaj. To jest ta półośka, która tak strzela.
I to całe jest do wymiany?
Tak, tu jest guma uszkodzona. Zostało się tam, że tak powiem, piachu, brudu, syfu. No i szkodziło ten przegub. Tak samo przegub wewnętrzny też ma luz. Także wjedziemy całą półośką. Nie będziemy się tutaj, że tak powiem, bawić w wymianę przegubów. Uwaga!
Łukasza, dali ci drugą śrubę nową?
Jest nowa śruba.
Przegub siedzi tak w zwrotnicy, że też nie pójdzie.
Ja tego też wybijałem. Też go wybijałem śrubą najpierw, tą właśnie. No. Tutaj ma pani jeszcze uszkodzone sworznie. Wymienimy, chłopaki mi na pewno dorzucili, bo jak rozbieramy zawieszenie, to...
A to jest element...
Który musieliśmy odkręcić, ale on jest, sworznie są uszkodzone. Podejrzewam, że chłopaki mi na pewno wrzucili, bo jak robię zawieszenie gdzieś na ulicy i idziemy gdzieś dalej, to zawsze wrzucają mi trochę części, że tak powiem, dodatkowych, które zawsze mogę oddać, a tu je wykorzystamy, nie?
No. No nie wygląda to dobrze. Okej.
Długo z nimi współpracuję, że wiedzą, co ja mogę potrzebować, a co nie. No i są. Także zakładamy nowe sworznie. Także ja już z tej strony finiszuję.
Już?
Sworzeń dokręcony. To teraz tutaj ułożyć półośkę. To ja już zakładam koło to teraz.
I co z tej strony już jest sukces?
Tak, z tej strony tak.
Panowie, i co?
Depnąć jakoś?
No już składamy. Zakładamy sworzeń. Łożysko już jest nowe.
Dobra, dokręcony. No dał nam trochę w kość ten samochód, pani. 150 zł to jest nasz koszt dojazdu. Czujnik 35 zł, półeczka lewa 460 zł, piasta koła 382 stworzenie po stówce. To mamy już za same części 1225 za robociznę.
800 zł.
Wszystko wyszło 2025 zł, zaokrąglimy do 2000, fakturkę wyślę na maila.
Dobra.
Kolega się tylko przejedzie, zobaczymy, czy wszystko jest ok, nic nie stuka, nic nie puka, troszeczkę było odkręcania.
Było, nie?
Jak tam, panie Pawle, opowiadaj pan, jak wrażenia z jazdy.
Wszystko w porządku. Nic nie huczy, nic się nie dzieje, jest wszystko w porządku.
<laughs> Szybkie podsumowanie. Dobra.
Wszystkiego dobrego.
Okej, to w takim razie dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szerokiej drogi, pozdrawiam.
Dzięki.